Witam Państwa bardzo serdecznie, nazywam się Filip Sawczenko. Znajdujemy się na stoisku KUHN Maszyny Rolnicze podczas trzeciego dnia targów agrotech Kielce dwa tysiące dwadzieścia pięć. Za mną stoi siewnik ESPRO drugiej generacji, model cztery tysiące dwa R, który mamy tutaj przyjemność prezentować jako nową generację, która dzięki doświadczeniom i sugestiom rolników została zmodernizowana pod kątem wszelkich uwag, które mają nam na celu zapewnić lepsze wykorzystanie maszyny i bardziej wydajną pracę. Oczywiście na pierwszy rzut oka rzuca nam się nowy zbiornik, który jest teraz wykonany z tworzywa celem redukcji masy siewnika, przeprojektowana rama, która zapewnia nam większe prześwity podczas pracy, mniejsze ryzyko zapychania, klasyczny, znany z poprzedniej generacji układ opon w wale dogniatającym, w układzie offset oczywiście, duża średnica kół, mniejsze ryzyko pchania gleby przed sobą w momencie pracy w trudnych warunkach, przy niezagęszczonej glebie, nieskonsolidowanej, no i oczywiście w pracy na glebach klas piątej, szóstej, gdzie luźna gleba potrafi nam teoretycznie tego typu siewnik zapychać. Zapraszamy serdecznie na stoisko numer pięć dwadzieścia pięć. Spotkajmy się, aby porozmawiać o naszych maszynach.